Profesorowi Jerzemu Wójcikowi. Profesor rzekł, to stare dzieje. Cóż jeszcze mogę do nich dodać? Ten zbiera burze, kto wiatr zasieje. Dziś się historia tworzy nowa. Mogę wspominać dawne czasy, próbować cucić z wojny trupy. To nie poruszy światem waszym, w którym dziś wszystko można kupić. Proszę, niech pani mi odpowie, czy ból się zmniejszy, trupy wskrzesi, czy dziś brzmi piękniej słowo człowiek? A wyście lepsi <laughs> i mądrzejsi? Ja, proszę pani, byłem chłopcem, łącznikiem między dniem a nocą. Zdrada i strach mi były obce. A pani dziś mnie pyta, po co? Ja wiem, dlaczego brat mój zginął. Leśny partyzant. Brat! Bohater! Wie pani, czasu szmat już minął. Nie mogę się pożegnać z bratem, bo wierzę, że on jeszcze walczy, że kryje się w koronach drzew, że w herbie Polskę ma na tarczy, że w lesie tętni jego krew. Ja znam, pamiętam tamten świat, chociaż chłopaczkiem byłem młodym. Wolę niewolę wojny lat, niż waszą wolność i swobodę. Wolę tę walkę aż do granic listy kreślone krwią i mocą i Polskę prawą, proszę pani, a pani śmie mnie pytać, po co? Oni pisali listy proste, że kocha ten, a ten nieżywy. A ja, chłopaczek, listy niosłem. Listy z pieczęcią z końskiej grzywy. Listy z uroczysk, piachów, z bagna, pisane we łzach, w ranka rosie. Wciąż gnała mnie tych listów prawda, wpętlona w końskie, złote włosie. Profesor siwą schylił głowę. Polska bezbronna jest przed nocą. Znów zginie żołnierz, chłopiec, człowiek. A pani znów się spyta, po co?